Jacku, bo mówię o Jacku Sasinie, dziękujemy Ci, że jesteś wspaniałym liderem, że potrafiłeś nas wspierać na każdym kroku. I słowem, doświadczeniem, ale przede wszystkim przykładem i ciężką pracą. Chciałbym, żebyś do nas przemówił, żebyś kilka słów powiedział.
Przede wszystkim no, wielki pokłon ode mnie dla was i będziemy się wam kłaniać i dziękować i jestem przekonany, że sam prezydent Karol Nawrocki też tutaj zawita, żeby podziękować, bo ma taki plan, żeby Polskę ponownie odwiedzać. Teraz, no, można taki powiedzieć, drugi krąg zrobić, a szczególnie te miejsca, które no, szczególnie mu zapadły w trakcie kampanii wyborczej. Ja muszę powiedzieć, to nie jest z mojej strony żadna uprzejmość. Piotr, jak mu to mówię, to mówi do mnie, a tam pewnie chcesz mi uprzejmość zrobić. Otóż nie, szanowni państwo. No gdzie ja bym ci chciał robić uprzejmości? Daj spokój, dobra. <laughs> Natomiast, szanowni państwo, naprawdę, pan prezydent Nawrocki wielokrotnie wracał do tego spotkania w Sokółce, które tu się jeszcze przed chwilą wyświetlało na ekranie. Mówił o tym, no nie wiem, czy przesadzał, czy nie, czy z kolei chciał mi zrobić przyjemność, ale myślę, że nie. Mówił o tym, że to było najlepsze spotkanie, jakie miał w czasie całej kampanii wyborczej, że ono mu dało tyle siły, tyle werwy, naprawdę. Że to spotkanie go później tak poniosło na tą dalszą część kampanii. Przecież pamiętamy, że to było praktycznie na początku. To było na początku kampanii, to była jego pierwsza wizyta w województwie podlaskim. Potem było ich jeszcze kilka. Ta była pierwsza, jeszcze śnieg leżał wtedy, pamiętam, no niewielki jak na standardy zimowe, ale to była zima rzeczywiście i to był taki początek, kiedy te spotkania no, tak różnie jeszcze wychodziły. No przeważnie początki kampanii tak wyglądają, jeszcze był mniej znany wtedy, jeszcze mniej się wokół niego w tej kampanii działo, a tu przyjechał i po prostu morze ludzi. Wielka sala wypełniona ludźmi, entuzjazm, poparcie, no coś, co rzeczywiście mogło zbudować taką siłę na te dalsze miesiące niezwykle przecież ciężkiej, trudnej kampanii, gdzie był potwornie atakowany, gdzie próbowano no, wszelkimi metodami zniszczyć jego, jego rodzinę, doprowadzić do tego, żeby on tym prezydentem nigdy nie mógł zostać, żeby się system domknął, jak oni mówili. No, dzisiaj już wiemy, że się system nie domknął i się nie domknie, bo powtórzę, szanowni państwo, to co powiedziałem kilkanaście dni temu, miałem okazję być na takim spotkaniu, też dziękować akurat daleko stąd, bo w województwie opolskim, I powiedziałem tam wtedy, a nie domknie się, szanowni państwo, ten system, dlatego, że to jest prezydent, który będzie prezydentem silnym, bardzo silnym. On się nie będzie bał Tuska, całej tej jego ekipy, tych wszystkich ludzi marnych, którzy chcą Polskę sprzedać, chcą Polskę zniszczyć. On stanie im na drodze. Nawet jeśli będzie miał stanąć sam, to stanie im na drodze i się nie przestraszy. Ale przecież nie będzie sam, szanowni państwo, bo my będziemy za nim. My będziemy jego armią, jego drużyną i będziemy go w tym wspierać. I jestem przekonany, że tą walkę wygramy. Właśnie dzięki temu, że Karol Nawrocki będzie tutaj tą walkę twardo prowadził. I powiem to, co właśnie powiedziałem tam na Opolszczyźnie. Oni, Tusk i Platforma, Koalicja 13 grudnia atakowali prezydenta Dudę, że im przeszkadza rzekomo, że oni rządzić nie mogą, bo im przeszkadza, że taki, owaki, różne rzeczy wymyślali. Ale szanowni państwo, oni za prezydentem Dudą jeszcze zapłaczą. Jeszcze zapłaczą, jeszcze będą wspominali te czasy, kiedy było lekko. Teraz dopiero zobaczą, co to jest twardy gracz po drugiej stronie. Co to jest facet, który wie, jak odpierać ciosy i wie też, jak się zrewanżować. Także naprawdę nie będą mieli lekko. Myślę, że sam nam to powie niedługo, bo rozmawiam z nimi, rozmawiamy o tym, żeby powtórzyć tutaj wizytę w Sokółce. Mam nadzieję, że tak samo tłumnie jak wtedy przyjdziecie na to spotkanie już dzisiaj z prezydentem Karolem Nawrockim, a nie z tylko kandydatem na prezydenta. Też jakby mówiliśmy przed chwilą, bo byliśmy na mszy w sanktuarium, że prezydent chciałby też być tutaj na mszy, to jest dla niego też ważne miejsce, a potem też tak jak my dzisiaj spotkać się z wami, powspominać tamte czasy, ale też powiedzieć, podziękować osobiście, ale też powiedzieć co dalej możemy zrobić, żeby Polskę ochronić. Więc dziękujemy, naprawdę wam serdecznie dziękujemy, wam wszystkim, ale też no, zrewanżuje się Piotr jednak. Chciałem bardzo serdecznie podziękować też i Piotrowi, i całej ekipie, która organizowała tę kampanię tutaj, no bo wiadomo, że każda, kochani, każda drużyna musi mieć swojego szefa. Ktoś musi tym wszystkim zarządzić, a on musi mieć sztab. Musi mieć tych ludzi, którzy na co dzień bezpośrednio z nim współpracują. I tu jest świetny szef, świetny sztab i świetna drużyna, bo wszystko ze sobą gra, wszystko ze sobą współpracuje.
Tym zasadniczym przesłaniem, z którym przyjeżdżam tu do Państwa, do Sokółki, zawsze gościnnej, jest podziękowanie. Jest podziękowanie za udział w wyborach, za to, że Państwo poszliście na wybory i że poparliście doktora Karola Nawrockiego. Za to serdecznie Państwu dziękuję. Bardzo za to dziękuję.
A Sokółka jest mi bliska, bo 4 lata temu organizowaliśmy tu w Sokółce konferencję na temat obrony granicy, a jeszcze wcześniej przygotowaliśmy zabezpieczenie granicy, tak żeby to wszystko, co wydarzyło się w listopadzie 2021 roku, żeby Polska była na to przygotowana, żeby mogła odeprzeć ten atak. No i rzeczywiście w Kuźnicy 16 listopada 2021 roku miał miejsce szturm z terytorium Białorusi. To nie były kobiety z dziećmi, to byli młodzi mężczyźni, którzy próbowali przy wsparciu służb białoruskich i rosyjskich próbowali sforsować granicę z Polską. Ale ta granica została wcześniej przygotowana. Została wcześniej przygotowana przez Wojsko Polskie, bo została ogrodzona. Najpierw było to ogrodzenie tymczasowe, potem już ogrodzenie stałe, które do dzisiaj jest. Została przygotowana w ten sposób, że przerzuciliśmy z zachodu Polski na wschód oddziały wojskowe, a wcześniej zbudowaliśmy jednostki wojskowe na wschodzie naszego kraju. Powołaliśmy do życia Wojska Obrony Terytorialnej, a więc przygotowaliśmy Polskę na takie zagrożenie. Przy czym co nam przyświecało? Jaki cel nam przyświecał? Żeby odstraszyć agresora, żeby pokazać, że Polska jest państwem przygotowanym na zagrożenia, że Polska jest państwem ludzi, którzy z patriotycznych pobudek są gotowi, żeby bronić swojej ojczyzny dla przyszłych pokoleń. Nie było łatwo też, jeżeli chodzi o sytuację wewnętrzną. Jak Państwo pamiętacie, przyjeżdżali różni posłowie, dziś są w koalicji rządzącej, próbowali wywrzeć nacisk na strażników granicznych, na żołnierzy. Celebryci różni obrażali strażników granicznych, obrażali żołnierzy. Proszę Państwa, bodajże wczoraj czy przedwczoraj była konferencja prasowa obecnego ministra spraw wewnętrznych i administracji, który atakuje Roberta Bąkiewicza, a więc lidera ruchu obrony granic. Chodzi o granicę zachodnią, gdzie poprzez tą granicę z Niemiec są przerzucani nielegalni imigranci. I obecny minister spraw wewnętrznych i administracji zaatakował Roberta Bąkiewicza, twierdząc, że Bąkiewicz atakuje funkcjonariuszy. Kiedy jeden z dziennikarzy zapytał go, no a jak się odnosi do tych celebrytów, którzy w 21 roku atakowali polskich funkcjonariuszy, no to nie potrafił odpowiedzieć, bo on różnicuje. Ci celebryci to ich są celebryci, dlatego taka pani, nie będę wymieniał jej nazwiska, bo nie warto, dostała kontrakt w TVP w likwidacji. Likwidują TVP, ale kontrakt dali jej, sowity kontrakt. No dlatego oni tak postępują? Można by powiedzieć, że o co im chodziło w tym 21 roku? Chodziło o wywołanie chaosu w Polsce. Chodziło o wywołanie chaosu, chodziło o to, żeby osłabić Polskę. Oni chcieli przejąć władzę w naszym kraju, no ale tą władzę by przejmowali niejako wykorzystując sytuację ataku na Polskę. Jak można nazwać takie działanie? To cisną się na usta najbardziej stanowcze i ostre sformułowania. Jak można w sytuacji zagrożenia atakować polskich żołnierzy, atakować funkcjonariuszy Straży Granicznej? No to jest nie do pomyślenia, proszę Państwa. To jest nie do pomyślenia. No ale tak było. Tak było. Teraz uważają, że ogrodzenie jest dobre. Uważają, że ogrodzenie jest dobre. No ale jak traktują żołnierzy, którzy strzegą granicy? Proszę Państwa, w prokuraturze powołali specjalny zespół, którego zadaniem jest stawianie zarzutów żołnierzom za to, że używają broni, broniąc granicy. Prawda? No o co w tym wszystkim chodzi? No jak mają żołnierze bronić granicy, skoro nie mogą użyć broni? Bo jak użyją broni, to prokurator ich czeka. O co w tym wszystkim chodzi? No popatrzmy na to w ten sposób. Oni paraliżują żołnierzy, a przecież na granicy zginął żołnierz. Po raz pierwszy od 1939 roku zginął żołnierz. Na granicy, broniąc polskiej granicy. Jeżeli oni paraliżują żołnierzy, uniemożliwiając im użycie broni, no to wysyłają też sygnał zachęcający do tego, żeby granica była szturmowana, prawda? No bo odbierają ten sygnał i na Kremlu odbierają ten sygnał, i odbierają w północnej Afryce, i na Bliskim Wschodzie. Jak ten sygnał brzmi? No trzeba iść, trzeba iść, bo żołnierze polskiego wojska nie użyją broni. Bo jak użyją, no to co? No to wtedy prokuratura. To wtedy prokuratura i postawienie zarzutów. Więc to jest to zło, które przyniósł rząd Donalda Tuska. To jest to wszystko, co trzeba odrzucić, co trzeba naprawić. Ale żeby to zrobić, trzeba mieć władzę, trzeba sprawować władzę. Pierwszy krok do tego został już zrobiony, bo prezydentura pana doktora Karola Nawrockiego jest właśnie takim pierwszym krokiem do tego, żeby sprawować władzę w imieniu państwa, w imieniu Polaków, żeby ta władza była władzą ambitną, żeby ta władza była władzą, która służy ludziom.
Nie Niemcom, nie zagranicy, nie samo sobie, tylko ludziom. Służy ludziom. I ja wiem, proszę Państwa, bo rozmawiałem wielokrotnie z panem prezydentem Karolem Nawrockim, że on będzie pilnował Polski. Tak jak mówił pan premier Jacek Sasin, to człowiek, który ma silny charakter, ma twardy charakter. On będzie pilnował Polski. Naprawdę można wiele uzyskać, tylko trzeba mieć wolę, no i trzeba się kierować interesami polskimi. W związku z tym, oprócz wyrzucenia paktu migracyjnego, trzeba jeszcze wyrzucić do kosza Zielony Ład. Trzeba wyrzucić do kosza te wszystkie plany, które dotyczą stworzenia państwa europejskiego, bo to będzie państwo niemieckie, w którym nasza rola to będzie właśnie rola dostarczycieli taniej siły roboczej. To wszystko trzeba do kosza wyrzucić. Ale żeby to wyrzucić do kosza, trzeba mieć rząd, który jest w stanie to zrobić, który jest w stanie się oprzeć, który tym naciskom przeróżnym, który będzie twardo reprezentował polskie interesy i wtedy we współpracy z prezydentem Karolem Nawrockim odniesiemy sukces. Także bardzo proszę Państwa o poparcie dla Prawa i Sprawiedliwości. Bardzo proszę Państwa o aktywność. Bardzo proszę, jeżeli ktoś z Państwa może, o to, żeby przyjechać 6 sierpnia, to już niedługo, do Warszawy, żeby pokazać, że wspieramy Karola Nawrockiego, żeby zatrzymać te różne próby skradzenia wyniku wyborów, no bo wciąż oni nie ustępują, wciąż mówią, że coś tam było nie tak, a wszystko było jak należy, bo to nie ulega wątpliwości, że wszystko było jak należy, że taka była wola wyborców, większości wyborców. No i potem bardzo proszę o aktywność, szczególnie właśnie w październiku, o to, żeby 11 października pokazać, że opowiadamy się za bezpieczną Polską, że jesteśmy przeciwko paktowi migracyjnemu, no i że jesteśmy dumni z tego, że jesteśmy Polakami. Dziękuję bardzo.
Bo Piotrek powiedział o ważnym aspekcie dzisiejszego działania politycznego, czyli internecie, który jest niezmiernie ważny. Jest niezmiernie ważny i ja wczoraj wrzuciłem taką rolkę właśnie a propos tego, co się zadziało 2 dni temu. Mieliśmy bardzo ważną rocznicę, rocznicę Powstania Warszawskiego. Warszawa została zrównana z ziemią, kobiety mordowano, gwałcono, dzieci palono żywcem, no ale szanowni państwo, kogoś brakowało na tych uroczystościach. Po prostu jakby dostał jakiejś amnezji, jakby nie widział w ogóle tego, że tak ważna rocznica w historii naszego kraju miała miejsce. Mógł być w całej Polsce, uroczystości odbywały się w całej Polsce, a Tusk jak klasyczny Niemiec po prostu dostał amnezji, jakby tych uroczystości nie było.
My byliśmy w Supraślu, tak, z panem premierem Jackiem Sasinem na pięknym naprawdę koncercie, na pięknym koncercie niezakazanych piosenek. No a Donald Tusk jakby po prostu myślał, że tego święta w Polsce nie ma, tej ważnej uroczystości dla historii naszego narodu po prostu nie było, dostał amnezji, nie wiem, być może Niemcy mu zabronili wziąć udział po prostu w obchodach. Ale był też Sławomir Mentzen, szanowni państwo, który bardzo spektakularną akcję zrobił, taką widowiskową może dla mediów, dla odbiorców, pojechał do Berlina, tam odpalił racę z transparentem. To wszystko może fajnie wygląda, jest klikalne, bo przyciąga uwagę, ale szanowni państwo, no Sławomir Mentzen po przedstawieniu propozycji przez pana prezesa, pana premiera Jarosława Kaczyńskiego deklaracji Polska, nagrał właśnie na swoim kanale na YouTubie taki film, w którym odniósł się do tej deklaracji. No i ja byłem zaskoczony, no bo w tej deklaracji jakby z mojego punktu widzenia, w tych 10 punktów przedstawionych przez kierownictwo naszej formacji politycznej, czyli między innymi przez pana premiera Mariusza Błaszczaka, przez pana premiera Jacka Sasina, nie ma dla mnie punktów, z którymi ja się nie zgadzam. Ja rozumiem, że Sławomir Mentzen może się nie zgadzać z którymi z tych punktów, ale musi o tym powiedzieć, a nie z góry odrzucać jakąkolwiek formę współpracy z Prawem i Sprawiedliwością, bo on się na początku powoływał na to, że mu nie pasuje ostatni punkt, czyli że mieszkanie prawem, a nie towarem. Ale ja mam wrażenie, że dla Sławomira Mentzena tak naprawdę dwa pierwsze punkty najbardziej przeszkadzają i on o tym zresztą w tym filmie na YouTubie mówi. To jest nie dla współpracy z putinowską Rosją i nie dla współpracy z Donaldem Tuskiem. No, jeśli Sławomir Mentzen w swoim filmie mówi o tym, że no, nikt mu nie będzie dyktował, z kim on może współpracować, że nikt mu nie będzie mówił, czy on będzie robił koalicję z Donaldem Tuskiem, to znaczy, że on hipotetycznie bierze to pod uwagę. Ja nie mówię, że cała Konfederacja, sam Sławomir Mentzen o tym mówi. Nie mówię, że w Konfederacji wszyscy ślepo podążają za Sławomirem Mentzenem, bo tak nie jest, bo to jest środowisko, które się również różni. Ale mówił też z mojego punktu widzenia, z tego, co widzieliśmy wszyscy tutaj, co się działo na granicy polsko-białoruskiej, o bardzo niebezpiecznej rzeczy. No on mówi wprost, nazywa głupcami ludzi, którzy odrzucają dzisiaj współpracę z putinowską Rosją. No bo może historia się zmieni, może Putin się zmieni, może będzie inaczej, może będzie trzeba budować sojusze z Rosją. No przecież to jest wariactwo, szanowni państwo. No, jeśli Władimir Putin akcentuje swoje imperialne aspiracje co do tego, żeby Rosja znowu była od Władywostoku po Lizbonę, to z takim człowiekiem my nie możemy współpracować, bo to jest dla nas zagrożenie. No jeśli Sławomir Mentzen chce współpracować z Władimirem Putinem, no to ja nie chcę współpracować ze Sławomirem Mentzenem. Bo to jest dla nas ogromne zagrożenie, szanowni państwo.
Jeśli mówimy o internecie, to ogromny apel do Państwa. No tutaj pan starosta przypomniał pana, który jest aktywny w internecie. Tak naprawdę my musimy wygrać 1000 bitew w internecie, żeby wygrać te wybory parlamentarne. I każdy z nas ma swoją cegiełkę do dołożenia, czy to komentarzem, udostępnieniem, lajkiem, czy nagraniem filmu. Dzisiaj no każdy z nas może być dziennikarzem, każdy z nas może mieć swoją telewizję po prostu w telefonie, wystarczy otworzyć Facebooka i docierać do ludzi. Jeśli każdy z nas będzie wykonywał taką pracę, to my te wybory zwyciężymy, bo musimy obronić Polskę przed Tuskiem i przed takimi różnymi zakusami, które ludzie kierują, aspirujący do objęcia władzy w naszym kraju. To tylko tyle, ja nie będę więcej dłużej mówił. Myślę, że przejdziemy do pytań, żeby nie przedłużać i nie zanudzać. Dziękuję Państwu bardzo.